Cześć, z tej strony RAFTECH, a dzisiaj omówimy sobie jeden z najtańszych sposobów na wejście do świata VR, czyli takie Gogle VR SHINECON <laughs> z AliExpress. Zapraszam na film.
Cześć, dzisiaj trochę inaczej. Zamówiłem headset VR z AliExpress, no przyszedł już troszkę, że tak powiem, rozpadnięty. Natomiast chciałbym tu z Wami zrobić na pewno otwarcie tego. Teraz przejdziemy pewnie do jakichś testów. Co mamy w pudełku? To jest cały headset. Jak się spodziewacie, headset za 3 dyszki to raczej nie jest masterpiece. Są to zwykłe plastyczki, jest pasek, są gogle. To wszystko, telefon możecie wsadzić tutaj oczywiście. Macie kontroler, ciekawe jak to się będzie sprawować. Nawet nie zapakowany, albo już ktoś go zdążył rozpakować po drodze. I tak naprawdę wszystko co tutaj, jakiś brylok dorzucili. Czyli mamy brylok, kontroler, który zaraz zobaczymy jak działa, chusteczkę, mikrofibrę, totalnie rozwalone pudełko. Zobaczymy jak to działa. Więc tyle dostajecie za 3 dyszki.
No dobra, to o co chodzi, czemu to kupiłem? To urządzenie, które teraz widzicie i widzieliście przed chwilą na przebitkach, są to takie najtańsze Gogle VR, coś a la Google Cardbox, chyba tak to się nazywało. Generalnie te kartonowe Google. Jest to naprawdę <laughs> niskiej jakości, to trzeba powiedzieć, natomiast kosztowało to 30 kilka złotych, więc nie ma też co od tego wymagać. Najważniejsze pytanie to co z tym można zrobić. Pierwsze co, jeżeli macie iPhone'a, to szczerze niewiele. Działa to średnio z iPhone'em, bo niestety, przynajmniej w moim wypadku, może ktoś mi w komentarzach poprawi, że jest inaczej. Natomiast kiedy próbowałem tworzyć filmy na YouTubie, które są na 360, to niestety iOS tego nie wspiera, więc automatycznie te gogle do niczego się nie nadają. Jest kilka aplikacji na App Store, które przetestowałem właśnie na tym. Natomiast są, jakby to powiedzieć, no raczej dość słabe i nie polecam, nie ma sensu kupować śmieci, jeżeli będziecie to używać z iOS-em. Na iOSie w ogóle omijajcie ten temat. Natomiast przetestowałem też to na urządzeniu z Androidem, który gdzieś tam posiadam jeszcze. I wtedy powiedzmy, że jest minimalny sens tego zakupu. A dlaczego? No bo w tym momencie możecie sobie otworzyć bardzo dużo filmów z YouTube'a. Praktycznie wszystkie filmy z YouTube'a mają możliwość odtworzenia właśnie na wyświetlaczu takim, powiedzmy, VR-owym. Tak? Są niektóre filmy, które są w ogóle przystosowane. Jest to fajna, powiedzmy, taka zabawa, czy może zobrazowanie sobie, na czym ten VR w ogóle polega w takiej bardzo, bardzo, bardzo podstawie.
I tu gdzieś Wam wrzucę przebitki. Mojej córce dwuletniej się to podobało, tak? Natomiast no, jak dla mnie to była zajawka na 15 minut, sprawdzić, jak to działa i to może teraz trafić w kąt. <laughs> Nie jest mi to w ogóle potrzebne, więc pytanie, czego oczekujecie? Jeżeli chcecie faktycznie korzystać, czy zobaczyć, jak wygląda ten VR na YouTubie, czy na innych stronach, czy jakieś takie proste gierki, które są dostępne w App Store, czy w sklep Play, to jak najbardziej tak, za 36 zł, nie kupujcie nic droższego za stówę i tak dalej, bez ekranów. Generalnie takie urządzenie, które po prostu wkładacie telefon, ma wam wyświetlać, to to jest świat i ludzie. Jeżeli macie jakieś zastosowania, to dajcie mi znać w komentarzach, do czego tego można w ogóle używać. Natomiast jak ja to po prostu przetestowałem, taka zajawka na 15 minut. Może dla dzieci będzie na trochę więcej, żeby się pocieszyły jakimś rollercoasterem czy Jurassic Parkiem, takimi filmami, które są dostępne na YouTubie. 360 to możecie mieć dzieci na chwilę z głowy, więc to może być ok. Do zestawu był dołączony taki pilot, kontroler i na początku byłem tym zafascynowany, mówię, kurczę, będę mógł pograć, tu mam jakieś przyciski, coś będą robić, będę mógł się połączyć z telefonem i grać. Joystick wygląda fajnie, wygląda nawet, powiedzmy, jak na te pieniądze, porządnie. I byłem tym dość zszokowany, chociaż tu już klapka baterii jest już przyblokowana i chodzi. Natomiast tak, joystick w ogóle nie działa. Połączyłem go z telefonem, nie byłem w stanie obsługiwać żadnej gry, żadnego... no nic, tak? To działało tylko przycisk do przodu, do tyłu, głośniej, ciszej. Do przodu, do tyłu to mi tylko przesuwało ekrany. W samych grach nie znalazłem gry kompatybilnej, która obsługiwała jakiekolwiek sygnały, z tego nie wychodzą. Nie wiem, czy ja coś robię źle, może ktoś mnie poprawi w komentarzach, czy to faktycznie do czegoś nie daje. Natomiast, tak jak powiedziałem, ten zestawik kosztował 36 zł. Gdzieś tam przebitki powrzucam z bliska, jak to wygląda. No jakość jest niska, ale to też nie jest tak, że nie da się z tego korzystać. Paski tutaj widoczne są w miarę wygodne, pozwalają dopasować na pewno do głowy. Nie jest to jakoś bardzo uwierające. Tutaj macie jakieś regulacje, które rozsuwają i zwężają te właśnie soczewki, które tu w środku widzicie. Tu są soczewki. I macie też tutaj takie skupienie, tak? Czyli tu mamy rozjeżdżanie prawo-lewo, a tu macie kąt nachylenia tych soczewek. Szczerze, z tego co testowałem, naprawdę niewiele to zmienia, ale mogę się mylić. Może komuś to będzie faktycznie potrzebne. Natomiast jak to wygląda? To jest bardzo proste urządzenie. Nie wymaga żadnego zasilania, żadnej konfiguracji. Bierzecie swój telefon, włączacie sobie film, który chcecie, wciskacie go w to miejsce, on wam się nie porysuje, bo są to faktycznie miękkie powierzchnie, jakieś takie gąbki. No i teraz możecie takie gogle sobie założyć na głowę.
O, w ten sposób. No i teraz gdzieś tam możecie sobie oglądać filmy w 3D w ten sposób, siedząc i oglądając. Rozdzielczość telefonu jest wystarczająca, żeby faktycznie taką zajawkę pierwszą na parę minut złapać. Natomiast na pewno nie jest wystarczająca do żadnego dłuższej pracy. Fajny gadżet. Czy polecam zakup? Może nie, nie generujmy więcej śmieci. I tyle. Jakby krótka recenzja, tak naprawdę najtańszych gogli do VR za 36 zł z AliExpress. Pozdrawiam. Zachęcam do subskrypcji też właśnie. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać, jakie materiały byście chcieli obejrzeć, czy może macie jakieś przedmioty z AliExpress, które chcielibyście przetestować. Ja wiem, że mój kanał ostatnio był mocno motocyklowy, ale to nie tylko to tu będzie. Będą także właśnie takie recenzje jakichś drobnych rzeczy z AliExpress, będą recenzje jakichś gadżetów motocyklowych, ale także warsztatowe rzeczy. Więc zapraszam Was do subskrypcji i do oglądania moich odcinków. Pozdrawiam.